Szanowni Państwo, rozpoczęliśmy pracę w zespole, który powołany został na mocy zarządzenia pana premiera Tuska. W zespole są ministrowie odpowiedzialni, z jednej strony nadzorujący dzisiaj Fundusz Kościelny, tak jak pan minister Kierwiński, ale też ministrowie właściwi do spraw zabezpieczenia społecznego, pani minister Dziemianowicz-Bąk, jest pani minister Buczyńska związana z działalnością i organizacjami pozarządowymi, jest pan minister Grabiec w imieniu pana premiera, Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, jest oczywiście pan minister Domański, również sekretarze stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji oraz w Ministerstwie Finansów. Pracujemy na rzecz przedstawienia koncepcji Radzie Ministrów i zgodnie z zarządzeniem do trzydziestego pierwszego marca tego roku przedstawimy pierwszy raport. Na dzisiejszym posiedzeniu zespołu podzieliliśmy się zadaniami. Każdy z członków zespołu ma przedstawić propozycję koncepcji, od tej, której wychodzimy, od rozważenia koncepcji odpisu podatkowego, która już kiedyś była procedowana, ale z uwagi na stanowisko szczególnie mniejszych związków wyznaniowych w Polsce, które obawiały się, że odpis podatkowy nie będzie w stanie zabezpieczyć szczególnie spraw związanych z emeryturami, bo Fundusz Kościelny, który powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku, jego historię moglibyśmy prześledzić, ale w dużej mierze dzisiaj dotyczy zabezpieczenia społecznego, zabezpieczenia społecznego na przykład sióstr zakonnych, zabezpieczenia społecznego różnych związków wyznaniowych, bo nie dotyczy tylko i wyłącznie Kościoła katolickiego. Często tak jest postrzegany, ale tu pragnę być bardzo precyzyjnie, dotyczy różnych związków wyznaniowych. Jeżeli chodzi o te działania, które podejmie zespół. Analiza tych sposobów odpisu podatkowego w różnych krajach. Dzisiaj wstępnie przeanalizowaliśmy to, co się dzieje, jak to wygląda w Hiszpanii, we Włoszech, w Republice Federalnej Niemiec, ale każdy z członków zespołu przeprowadza analizę. Będziemy starali się w najbliższych tygodniach przekazać do Rady Ministrów właśnie dwie, trzy propozycje, które koalicja, bo to też jest oczywiście rozmowa na poziomie koalicyjnym, będzie mogła wybrać. Jest koncepcja odpisu podatkowego, pojawiła się również koncepcja związana tylko i wyłącznie z zabezpieczeniem społecznym, z zabezpieczeniem emerytalnym, bo dzisiaj Na trzy cele z Funduszu Kościelnego trafiają środki. Na zabezpieczenie społeczne i to jest dominująca część, około dziewięćdziesiąt procent środków, czy nawet ponad dziewięćdziesiąt procent środków z Funduszu Kościelnego w sprawy zabezpieczenia społecznego. Część na zabytki i na cele charytatywne, ale to jest już około miliona złotych na zabytki. Też nie jest to kwota no, wyższa niż, niż kilka milionów złotych rocznie przekazywanych, około pewnie dziewięciu do dziesięciu milionów złotych przekazywanych z tego tytułu na zabytki. Więc znacząca, największa część to jest zabezpieczenie społeczne i na tym temacie najbardziej się skupiamy na propozycjach płynących od różnych członków zespołu i różnych środowisk partyjnych, bo to jeszcze chcę na to zwrócić uwagę, że w pracach zespołu biorą udział przedstawiciele wszystkich formacji politycznych tworzących koalicję, bo tylko w taki sposób jesteśmy w stanie zaproponować nowe rozwiązanie. I to rozwiązanie nowe będzie też zaproponowane oczywiście po dialogu najpierw pośród członków zespołu, później pre- prezentacja na Radzie Ministrów, podjęcie decyzji i dialog z środowiskami, z kościołami, ze związkami wyznaniowymi. Nie z jednym, ze wszystkimi kościołami i związkami wyznaniowymi. To jest nasz obowiązek, to jest wypełnienie konstytucji mówiącej o współdziałaniu państwa z kościołami i związkami wyznaniowymi dla dobra obywateli i dobra wspólnoty. Będziemy Państwa informować o poszczególnych dokonaniach. Do trzydziestego pierwszego marca sporządzimy pierwszy raport dotyczących prac zespołu. Jeżeli są pytania, jestem do Państwa dyspozycji.
Tak, mamy czas na kilka pytań, zapraszamy do mikrofonu.
Dzień dobry, Mateusz Marchwicki, T V N dwadzieścia cztery. E, Chciałbym najpierw zapytać o właśnie o ten fundusz kościelny i czy już są jakieś reakcje pozytywne, negatywne ze strony związków wyznaniowych i kościołów. Drugie pytanie to, czy występują jakieś różnice między partiami koalicyjnymi, jeżeli chodzi o konkretne rozwiązania. I trzecie pytanie, chciałem prosić o komentarz do słów, dzisiejszych słów Jarosława Kaczyńskiego, który powiedział, że zadzwoni dzisiaj do komisarza Wojciechowskiego i poprosi go o złożenie dymisji.
Jeśli chodzi o sprawy Funduszu Kościelnego, reakcji kościołów, związków wyznaniowych, możemy je przeczytać publicznie. E, oczywiście słyszymy te głosy, szczególnie mniejszych związków wyznaniowych, nie tak licznych w liczbie wiernych jak Kościół katolicki w Polsce, obawiających się, żeby zabezpieczenie społeczne duchownych, ich kościołów nie zostało naruszone i chcę wszystkich zapewnić, wszystkie wspólnoty religijne, wyznaniowe, z którymi będziemy prowadzić dialog, ten głos jest dla nas bardzo ważny. Ten głos jest bardzo ważny, ten głos płynący od ewangelików, od wspólnoty prawosławnych, od innych wyznań jest bardzo ważny. Pamiętam te rozmowy, które prowadził jeszcze Michał Boni jako minister spraw wewnętrznych, minister administracji i cyfryzacji, który wtedy się tymi tematami zajmował w dwa tysiące dwunastym roku. To był, tu była ta trudność odpisu podatkowego, szczególnie dla tych mniejszych związków, więc słyszymy te, te głosy, bierzemy je pod uwagę. Jak będziemy mieli uzgodnione koalicyjnie stanowisko, to wtedy będziemy też je prezentować. Jeśli chodzi o to uzgodnienie stanowiska, po to jest zespół składający się z różnych stron, nie tylko różnych ministerstw, które są potrzebne, żeby mieć do, najlepsze dane dotyczące zabezpieczenia społecznego, po to na przykład i bardzo ważna obecność pani minister rodziny, pracy i polityki społecznej, która nadzoruje Zakład Ubezpieczeń Społecznych, minister administracji, spraw wewnętrznych, który nadzoruje Zakład Emerytalny M S W, który też zajmuje się sprawami związanymi i cały fundusz kościelny jest podporządkowany jak ministrowi spraw wewnętrznych i administracji. Mamy różne poglądy w tej sprawie. Jeśli chodzi o program polityczny i program wyborczy, część partii mówiła o likwidacji, część o transformacji, część nie zabierała głosu w kampanii wyborczej w tej sprawie, nie wpisywała tego do swojego programu. Dlatego i na jednym z pierwszych posiedzeń Rady Ministrów podjęliśmy decyzję, a pan premier wydał stosowne zarządzenie, podjął stosowną decyzję o tym, że powstaje zespół, żebyśmy uzgodnili stanowisko. Jest potrzeba, żeby ustawa, która jest z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, zmieniła się. I to dostrzegają również ci, z którymi ja rozmawiałem ze strony choćby Kościoła katolickiego czy innych związków wyznaniowych. Jest ta potrzeba. I jest też wypełnianie normy konstytucyjnej autonomii związków wyznaniowych i państwa, ale też współpracy, która jest opisana w koalicji, współdziałania na rzecz dobra wspólnego, ze szczególnym uwzględnieniem zabezpieczenia społecznego. Uważam, że to jest najważniejszy temat. I tutaj na zespole były zdania podobne, że to jest te, te, ten temat, który łączy chęć propozycji. Będziemy rozmawiać. Koalicja nasza bardzo jasno mówi: dialog, rozmowa, porozumienie, współpraca. Tam, gdzie jest to możliwe, będziemy je osiągać. Tam, gdzie się czasem to nie uda, też będziemy Państwa o tym informować, ale ja tutaj jestem dobrej myśli, że znajdziemy najpierw dobre rozwiązanie między nami, a później przejdziemy do rozmowy z, z związkami wyznaniowymi. Jeśli chodzi o sprawę rolnictwa komisarza Wojciechowskiego, ja dzisiaj zabierałem głos w sprawie komisarza Wojciechowskiego, który zjednoczył rolników Protestujących dzisiaj nie tylko w Polsce. I rozumiemy powody tego protestu. Brak opłacalności w rolnictwie, skrajnie nieopłacalna działalność rolnicza, gospodarowanie dzisiaj jest nieopłacalne i w Polsce, i w Europie. Ma to kilka, jest, jest kilka powodów tego, ale też niekontrolowany napływ towarów z Ukrainy, który trwał przez wiele miesięcy również do Polski. Później embargo jednostronne wprowadzone przez Polskę. My to embargo podtrzymaliśmy, ale mamy też już swoje osiągnięcia na poziomie europejskim, zaraz o nich powiem, żeby do komisarza Wojciechowskiego. Od prawie pięciu lat za sprawy rolnictwa w Europie odpowiada komisarz Wojciechowski. Ja przytaczałem jego tweet z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, z grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w którym mówił, że to on nadaje e, tembr e, tym działaniom, e, nadaje kierunek działaniom w, w Europie. My się z tymi działaniami, ja osobiście z tymi działaniami dotyczącymi e, odłogowania ziemi, ograniczeń produkcji rolnej, takich zmian, które naprawdę obniżają pozycję nie tylko polskiego, ale jak widać europejskiego rolnika, nie zgadzamy. Ja się z takimi działaniami nie zgadzam, stąd negocjacje ministra Siekierskiego, ministra Hetmana dotyczącego A T M-u, czyli też umowy o swobodzie handlu pomiędzy Ukrainą a Polską, dojście do, do już pewnych celów, które są celami strategicznymi, czyli nie tylko zboże, ale na przykład jaja, drób, cukier. Już komisja widzi, że trzeba ograniczyć e, sprowadzanie czy możliwość sprzedaży na terytorium e, Unii Europejskiej. Jest dyskusja z Ukrainą o bilateralnej umowie, żeby nie dochodziło też w innych obszarach zalewaniem polskiego rynku przez produkty ze strony ukraińskiej. To jest bardzo ważne działanie. Taką umowę bilateralną mają zawartą ze sobą Rumunia, jest to umowa rumuńsko-ukraińska i bułgarsko-ukraińska. Będzie jeszcze lepsza, myślę, polsko-ukraińska w tym zakresie. Pracuje nad tym minister Siekierski. O tym była też rozmowa podczas wizyty pana premiera Tuska w Kijowie. Podchodzimy do tej sprawy bardzo poważnie. Pomoc dla Ukrainy, też pomoc militarna jest dla nas bardzo ważna, ale ochrona rynku europejskiego i polskiego gospodarza, rolnika, producenta jest niezmiernie istotnym celem naszej polityki. Stąd te działania na poziomie europejskim i sukces, że zwiększamy, że Unia zmienia patrzenie na tą sprawę. Nasi poprzednicy w tej sprawie na poziomie unijnym nie wynegocjowali nic. Wprowadzili jednostronne embargo i nie byli w stanie też jego do końca wyegzekwować. Dlatego kontrole na granicach, informują o tym wojewodowie, byli ministrowie rolnictwa na granicy w niedzielę, trwa sprawdzanie, monitoring, kontrola. Będziemy to wzmacniać, żeby nie były tutaj naruszane przepisy polskiego prawa w żaden sposób, żeby nie działały na szkodę polskiego rolnika. Ale trzeba zmienić całą filozofię podejścia do wspólnej polityki rolnej. Jeżeli nie będzie zmiany podejścia na poziomie europejskim, o tym będą, myślę, wybory europejskie, to się skończy bardzo źle nie tylko dla Polski, ale dla całej Europy. Dzisiaj Janusz Wojciechowski jest twarzą tego wszystkiego, co się dzieje. I dlatego ten mój wniosek o jego dymisję i rozumiem, że pod dymisją swojego komisarza też chcą się podpisać przedstawiciele PiSu, widząc nieudolność i nieosiągnięcie żadnego pozytywnego efektu, który zakładaliśmy. To przecież jedna trzecia budżetu europejskiego to jest ministerstwo, to jest komisja, to jest wspólna polityka rolna. Więc dzisiaj jest twarzą, dzisiaj zjednoczył rolników Janusz Wojciechowski w proteście w całej Europie. Jego dymisja jest jak najbardziej zasadna, do której wezwałem dziś rano w Sejmie.
Proszę wyłączyć telefony, tak będzie na pewno łatwiej. Kolejne pytanie.
Dzień dobry, panie premierze. Dzień dobry pani. Panie premierze, o obronność chciałem zapytać. Jakie są w tej chwili dla pana dwie, trzy najważniejsze kwestie, żeby poprawić skuteczność do obrony kraju polskiej armii?
Mówiłem wczoraj nie o dwóch, trzech, ale o kilkunastu celach strategicznych związanych z Wojskiem Polskim. Mówiłem też o wartościach i od nich jeszcze raz zacznę. Wspólnota obywatelska, wspólnota narodowa to jest podstawa. Nie ma obrony państwa bez zaangażowania i obrony powszechnej. To jest pierwsza rzecz i to musimy zrobić. Do tego jest potrzebna na przykład ustawa o obronie cywilnej. To jest jedno z ważnych punktów. Z ministrem Kierwińskim nad tym pracujemy. Druga kwestia to jest siła w Unii Europejskiej i w Sojuszu Północnoatlantyckim. Tu już są dokonania dotyczące wsparcia na przykład dla Ukrainy i ta decyzja Rady Europejskiej o przekazaniu pięćdziesięciu miliardów na rzecz Ukrainy też je, nie, nie zanegowana przez żadnego z ministrów obrony decyzja o takim funduszu wsparcia na rzecz Ukrainy z funduszy na rzecz europejskich funduszy na rzecz pokoju jest bardzo ważną, żeby jak najszybciej mogła wejść w życie. Wzmacnianie naszego potencjału obronnego, również potencjału obronnego i produkcji przemysłu obronnego w Unii Europejskiej. To jest bardzo ważne, o tym rozmawialiśmy tydzień temu z ministrami do spraw obrony państw Unii Europejskiej. Wystawienie grupy bojowej w ramach sił szybkiego rozmieszczenia Unii Europejskiej. Polska przyjęła na siebie to. Już w połowie tego roku rusza nasza, będzie w gotowości nasza grupa bojowa. To jest bardzo ważne wzmocnienie nas w Unii Europejskiej. To była jedna z ważniejszych decyzji, którą podjęliśmy, z uwagi na to, że nie tylko Pakt Północnoatlantycki, który jest bardzo ważny w ujęciu militarnym, ważniejszy, najważniejszy, ale w ujęciu rozwoju gospodarki, również przemysłu obronnego, ale również tych donacji na rzecz Ukrainy wspólnych To jest Unia Europejska i wzmacnianie tam naszej pozycji, co się już dzisiaj odbywa. Trzecia rzecz to jest dobrze funkcjonująca, zarządzana armia, która musi być rozdział garnituru od munduru, czyli nadzór cywilny i ma swoją rolę, armia ma swoją rolę i dowódcy mają swoją rolę. Nie, nie będziemy się wtrącać w decyzje, które są przeznaczone właśnie dla sztabu generalnego, dla poszczególnych dowódców i będziemy współpracować we w każdym możliwym zakresie. To są, to są te, te sprawy, o, o których mówiłem, najważniejszych, ale też powołanie komponentu wojsk dronowych, komponentu satelitarnego, wojska medyczne. To są takie już plany bardzo konkretne. Zaangażowanie i edukacja obronna, również udzielania pierwszej pomocy od malucha do seniora, opieka nad rodziną wojskową, indywidualne wyposażenie żołnierzy. Niezwykle ważna kwestia, na którą w tym roku mocno stawiamy. Przygotowanie infrastrukturalne, zabezpieczenie funduszy na kontrakty, bo podpisanie kontraktu nie oznacza w każdym wypadku, jak robimy przegląd, że zostały na niego środki zabezpieczone na wszystko, co się wiąże z tym kontraktem. Nie tylko na zakup, ale na później użytkowanie. Reforma systemu szkolenia, bo możemy mieć dużo sprzętu i nie będziemy mieć żołnierzy, oficerów, podoficerów, korpus, korpusu szeregowców, tych, którzy będą ten sprzęt w stanie obsługiwać, a, a ani nie będziemy w stanie go w pełnych możliwości wypełnić. Rzecz niezwykle istotna, którą stawiamy przed nami, to jest strategie, które musimy przyjąć. Strategia bezpieczeństwa narodowego i dyrektywa polityczna, polityczno-strategiczna dyrektywa obronna, która powinna wynikać ze strategii bezpieczeństwa narodowego. Ona dzisiaj nie wynika, bo strategia jest z dwa tysiące dwudziestego, a dyrektywa polityczno-strategiczna, dyrektywa obronna jest z dwa tysiące osiemnastego roku, a jedna jest nadrzędna drugą. Najważniejsza jest strategia bezpieczeństwa narodowego i z niej powinna być wynikać polityczno-strategiczna dyrektywa obronna, a nie jest tak. Nie, nie wynika, bo ona jest po prostu wydana wcześniej. O tym bardzo długą dyskusję toczyliśmy wczoraj na komisji, więc najważniejsze akty powinny być przyjęte, też wypełnienie ustawy o obronie ojczyzny, choćby w zakresie przekazania wotu, nadzoru nad wotem do sztabu generalnego. Mogę mówić jeszcze o dziesiątkach wyzwań, które stoją przed nami, ale te są te najważniejsze.
Dziękuję bardzo.
Kolejne pytanie.
Dzień dobry, Klaudia Dadura, Informacyjna Agencja Radiowa Polskie Radio. Panie premierze, chciałabym zapytać jeszcze o ten fundusz kościelny. Jakie rozwiązanie jest panu najbliższe i panu ugrupowaniu? Dziękuję.
Przedstawię też na, na naszą propozycję. Ja Mam też te swoje doświadczenia bycia przez cztery lata ministrem pracy i polityki społecznej, więc zabezpieczenie społeczne to jest ta rzecz, którą dobrze znam i zagwarantowanie tego, żeby w tym zakresie wszyscy ci, którzy, szczególnie z tych mniejszych związków wyznaniowych, ale również z największego, mieli poczucie bezpieczeństwa. I ja będę stał na straży, żeby to poczucie bezpieczeństwa socjalnego, społecznego było, było zagwarantowane. Często opacznie zrozumiana nazwa Funduszu Kościelnego, że to są pieniądze na przykład dla ojca Rydzyka. Często tak się spotykam z takimi sformułowaniami, że to są tam kierowane te środki. Nie, to nie są tam kierowane te środki. Nie, nie trafiają z Funduszu Kościelnego, to są w głównej mierze na zabezpieczenie społeczne i to dla, dla mnie osobiście i dla mojego ugrupowania jest kwestia kluczowa, żeby zabezpieczenie społeczne było realizowane.
I ze względu na kolejne zobowiązania pana premiera mamy czas na ostatnie pytanie.
Bardzo.
Dzień dobry, panie premierze. Maciej Bąk, Radio Z. Pytanie do pana jako szefa M O N-u. Jak słyszał pan wypowiedź Władimira Putina w opublikowanym nocą wywiadzie, w którym mówił, zapewniał, że nie ma planów inwazji na Polskę? Kojarzyła się panu wypowiedź jego z przeszłości, kiedy to mówił, że nie zamierza zaatakować Ukrainy?
No, im bardziej się powtarza, że się czegoś nie ma w planach, tym trzeba być pewnie bardziej podejrzliwym, szczególnie w stosunku tych słów, które pan redaktor słusznie przypomniał. Na kilka dni, kilkanaście godzin przed inwazją Rosji na Ukrainę dwa lata temu nie tylko prezydent Federacji Rosyjskiej, ale inni wysocy przedstawiciele zapewniali, że to są manewry, że to jest tylko e, sprawdzanie zdolności operacyjnych, a nie przygotowanie do inwazji. Okazało się inaczej. No, nie można dawać żadnej e, wiarygodności, nie mają te słowa. E, Polska ma e, swoje zadania jako państwo członkowskie NATO, Unii Europejskiej do wykonania. Polska ma swoje zadania i władze Polski wobec przede wszystkim swoich obywateli. Mówiłem wczoraj bardzo dużo o tym, że racją stanu Polski jest zapewnienie bezpieczeństwa. Nie poczucia bezpieczeństwa, tylko zapewnienie bezpieczeństwa Polsce, wypełnienie norm konstytucyjnych, ochrona granic, integralność terytorialna, suwerenność, niepodległość to nie są górnolotne słowa, ale to są słowa fundamentalne dla bycia państw i narodów i do tego jesteśmy zobowiązani, więc róbmy swoje, przygotowujmy się na różne sytuacje. Nie wolno, nie, nie może nas nic uśpić, a na pewno nie powodują takiego uśpienia tego typu słowa, tylko wręcz przeciwnie.
Bardzo dziękuję. Panie premierze, bardzo dziękuję państwu. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, miłego dnia dla wszystkich Państwa. Do zobaczenia.